Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. E, moi drodzy, jeśli jesteś tu pierwszy raz, dziękuję za, e, za przybycie, za oglądanie i um, witaj na kanale. Jeśli jesteś po raz kolejny, dziękuję za powroty, dziękuję za kolejne oglądanie. E, tutaj będzie krótki filmik, um, nasza tygodniówka na przyszły tydzień od ósmego do czternastego sierpnia i tu mamy trygon ognia, czyli Baran, Lew i Strzelec. I kochani moi, um, chciałabym jeszcze ogłosić dwie sprawy. Jedna sprawa to jest taka, że będą nowe filmy pojawiały się na temat tarotowego B H P, na co uważać, jak się idzie do tarocisty, na co uważać, jak się idzie tutaj i, i pozwala komuś wejść w swoją energię, bo to jest bardzo ważne. Te filmiki myślę, że będą się pojawiać bardzo szybko już. Filmiki, jeśli chodzi o prawo przyciągania, o ustawienia systemowe. Tutaj ja się ustawieniami systemowymi nie zajmuję. Mam cudowną osobę, do której mogę Was, Was skierować. Ale jeśli tutaj, jeśli ktoś będzie chciał, to, to coś będzie wspomniane o tym na pewno. I słuchajcie, moi drodzy, zaczynamy, tak? Od baranka. Baranki moje drogie, w tym tygodniu, słuchajcie, ja mam wrażenie, że Wy będziecie na coś czekać. Tu jest przede wszystkim e, pokazane, że Wy już coś zrobiliście w poprzednich tygodniach, w poprzednich miesiącach i teraz jest taki czas czekania w tym tygodniu. E, I w tym tygodniu możecie być trochę tacy znudzeni na początku, e, nawet być może w pewnym momencie pomyśleć, że no to już się nie wydarzy, ale słuchajcie, przede wszystkim widzę, że będziecie się, możecie się martwić o to, jak najbardziej. Tutaj może to być do tego stopnia, że Wam będzie sen z powiek schodził i nie do końca będziecie wiedzieli, co macie robić, o co chodzi. Ale słuchajcie, tu mi przychodzi taka myśl. Po pierwsze, na pewno to coś się wydarzy i przyspieszy tak naprawdę bardzo szybko. Dostaniecie jakieś dobre wiadomości i te wiadomości będą, tak jak powiedziałam, bardzo szybko do Was przyjdą. Ja bym powiedziała, że już w połowie tygodnia, środa, czwartek, tak naprawdę to już przyjdzie. I będzie to od Was wymagało pogodzenia czegoś ze sobą, czyli dwóch sytuacji, dwóch rzeczy, dwo-, dwoj-, dwojga ludzi być może nawet, ale myślę, że bez problemu tutaj uda Wam się to zrobić, kochane baranki. I kochane baranki, jeśli macie sytuację, że słuchajcie, tu do kobiet bardziej niż do mężczyzn, zaraz Wam powiem dlaczego. Jeśli kochane kobiety baranki chciały, planujecie założyć rodzinę, planujecie dziecko, to możecie dostać tą dobrą wiadomość w tym tygodniu, bo tu mi się również pojawia kobieta lekarz, kobieta, która się zajmuje jakimiś sprawami takimi formalnymi. Czyli tutaj, tutaj słuchajcie, też mi przychodzi adopcja z jakiegoś powodu. Jeśli jakieś baranki tutaj są, które rozważały adopcję lub czekały na, na to, żeby się ktoś wyraził zgodę, czy żeby ktoś tam coś powiedział, to, to ta zgoda może przyjść. No i ta, no i, no i oczywiście tutaj um, będzie trzeba wszystko ze sobą ładnie połączyć, prawda? Ale myślę, że myślę, że to na to czekacie. Rada dla Was, kochanki, kochanki, <laughs> kochane baranki, um, to jest śmierć. Moi drodzy, nie bójcie się zmian, bo te zmiany, które do Was idą, są duże. To te zmiany przede wszystkim są w Was samych um, i nie bójcie się ich, moi drodzy, dlatego że to są dobre zmiany, to są fajne zmiany. Um, Tutaj, tak jak powiedziałam, nie martwcie się, bo ta kobieta najprawdopodobniej, tutaj, tak jak mówię, jeśli chodzi o adopcję, jeśli chodzi o ciążę, to może być urzędniczka, to może być, to może być jakaś tutaj um, lekarka, ale niekoniecznie, to może być każda inna sytuacja. Pamiętajcie, że to są ogólne wróżby, to nie z każdym z Was będzie rezonować. I słuchajcie, mamy jeszcze dla Was kartę, e, piękną kartę. E, Oczyszczajcie się wodą, moi drodzy, bo oczyszczanie w tym tygodniu będzie dla Was bardzo ważne. Po to, żeby oczyścić ciało, po to, żeby oczyścić duszę, czyli woda, jeśli woda, woda z solą jak najbardziej, jeśli macie taką, taką możliwość, taką ochotę. No i, i baranki to, to w sumie całkiem dobre wiadomości na przyszły tydzień. Całkiem fajne, dobre wiadomości. Kochani lwy, zobaczmy, co tam u naszych kochanych lwów będzie słychać na przyszły tydzień. Lwy kochane. Lwy, wy jesteście w swojej pięknej energii. No właśnie, tutaj super. Jesteście w swojej energii, bo jest portal lwa. I będzie portal lwa. Zobaczymy, co dla Was, kochane, kochane lwy, tutaj. O, aż mi się, aż mi się e, pojechało po prostu, żeby zobaczyć, co tu dla Was słychać. Słuchajcie, moi kochane lwy. Wy jesteście, tak jak powiedziałam, w swojej pięknej energii i jak to te lwy, wy możecie być bardzo tak naprawdę um, może nie zdenerwowani, ale będziecie mieć bardzo dużo ruchu, bardzo dużo takiego um, chodzenia, przemieszczania się w tym tygodniu. Możecie być w bardzo złym humorze też, bo ta energia tak naprawdę, która przychodzi, to jest przede wszystkim energia, która w jakiś sposób będzie bardzo na Was wpływała. Także możecie być bardziej humorzaści niż zazwyczaj, kochane lwy. Um, I słuchajcie, kochane lwy, Wy przede wszystkim w tym tygodniu um, macie takie, um, takie stanie w bramie, <laughs> że tak powiem. Stanie w bramie to znaczy jedną nogą Wy już jesteście, podjęliście decyzję, jedną nogą już tutaj um, chcecie, chcecie pójść do przodu, ale ta druga noga jeszcze stoi w miejscu, jeszcze się nie ruszyła. Tutaj z jakiegoś powodu, kochani, mi przychodzą, przychodzi przeprowadzka, przychodzi dom um, własny, e, rodzina. Tutaj jakaś decyzja właśnie może być do podjęcia, jeśli chodzi o tą rodzinę, e, o ten dom, o te cztery ściany. I dlatego, kochane lwy, e, może być tak, że po prostu przez to, że nie wiecie, co robić, jesteście humorzaści. A przy okazji na przykład jest przeprowadzka, jest dużo ruchu i tak naprawdę to wszystko razem się ze sobą w taki sposób łączy. Kochane lwy, wy w tym tygodniu, powiem Wam szczerze, macie koło fortuny, czyli będziecie, będą, na pewno będzie to szło do przodu, bo koło fortuny jest przy pięknych kartach, czyli Wasze plany, wasze, wasze um, sprawy będą ruszały do przodu, ale jednocześnie pamiętajcie, że to nie wszystko, nie wszystko będzie od Was zależne. Są sprawy, które mogą się wydarzyć w przyszłym tygodniu, które po prostu, na które nie będziecie mieli wpływu. Być może to Wam pomoże tak naprawdę w podjęciu decyzji, jak najbardziej może tak być, a być może po prostu będzie to, będzie to coś związanego z domem, tutaj coś związanego z rodziną. I słuchajcie, karta dla Was od czarownic to jest wdzięczność i podziękowania. Moi drodzy, pamiętajcie, że zawsze przyciągamy to, co, to, o czym myślimy, czyli jak jesteśmy wdzięczni, jak dziękujemy, to na pewno, moi drodzy, dużo więcej do nas przyjdzie, bo będziemy mieć sami, sami w sobie bardzo fajną, bardzo miłą energię. I kochani, co tu mamy jeszcze? Mamy strzelca. Strzelczyki kochane, co tam u Was na kolejny tydzień od ósmego do czternastego sierpnia? To kochani, muszę, muszę zerkać po prostu, bo um, czasem nie widzę dobrze, który znak robię, a nie chcę się pomylić. Leci coś dla Was.
Wy też, kochane strzelce, będziecie tą, no widzę, że tutaj będziecie, będziecie w takiej też energii dosyć yy, podejmowania decyzji, kochani. Ale takie, ale tutaj inna decyzja widzę. Strzelce też bardzo, słuchajcie, moi kochani, będziecie, yy, tu Wam też dwie wypadły, dużo wiadomości, strzelce, dużo wiadomości. Yy, słuchajcie, kochane strzelce, przede wszystkim yy, tutaj widzę, że yy, macie też do podjęcia jakąś decyzję, ale dobrą. Mogą się pojawić w tym tygodniu zaręczyny, mogą się pojawić nowe związki, mogą się pojawić również nowe umowy, bo dwójka kielichów to nie tylko nowe związki, to nie tylko tutaj um, coś takiego um, emocjonalnego, ale również bardzo korzystne umowy w pracy. I kochani, te korzystne umowy w pracy przede wszystkim mogą się wiązać z tym, że będziecie się musieli przeprowadzić. Czy to będzie umowa, czy to będzie, będą zaręczyny, czy to będzie małżeństwo, czy cokolwiek tutaj dogadacie, to będzie związane z tym, że się przeprowadzicie. To będzie związane z tym, że tak naprawdę um, będą jakieś zmiany. Może to być przeprowadzka nawet za granicę, moi drodzy. Może to być przeprowadzka do innego miasta. Ale to Wam pomoże w tym, kochani. To jest Wam potrzebne. To pamiętajcie, strzelce, to nie jest, to nie jest dla każdego strzelca. Weźcie, weźcie z tej wróżby to, co z Wami rezonuje. I kochani, to co ja widzę, to rzeczywiście to Wam pomoże bardzo szybko pozbyć się tego, co już Wam nie służy. Pozbyć się tego, co już Wam jest niepotrzebne, tych energii starych i być może te sześć mieczy, czyli i ta przeprowadzka, to odcięcie od przeszłości jest tak naprawdę potrzebne strzelce. Bo tutaj, tutaj widzę, że Wy będziecie reagować tak jak ten lew, bardzo szybko, bardzo mocno, bardzo tak naprawdę, bo macie bardzo dużo buław, buław. Jesteście i jako paź buław, czyli dobre wiadomości, nowe pomysły i, w, i macie tu jeszcze rycerza buław, czyli jednocześnie przeskakujecie bardzo szybko w, to, w, to, w, to, w ten następny etap, czyli robienie tego. Ale kochani moi, dla Was, kochane strzelce, rada od kart jest taka, żebyście troszkę zwolnili. Oczywiście, jeśli ta przeprowadzka przychodzi tutaj w tym tygodniu i wszystko jest zrobione jak najbardziej, ale to zwolnienie tempa, wiecie co, to nie, to nie chodzi o to, żebyście opóźniali coś, tylko o to, żebyście wszystko mieli zaplanowane, żebyście, żeby jeśli na przykład e, powiedzmy zaplanujecie sobie przeprowadzkę na sobotę, a okaże się, że nie wiem, dopiero w poniedziałek ktoś może przyjechać, zabrać meble, to w porządku, tak? Po prostu zadbajcie o to, żeby każdy szczegół był zaplanowany, bo tu będzie to bardzo ważne. I kochani, dla Was, znowu, Wam tutaj też dwie karty wypadły. Macie, wasza, wasza tutaj siła i upór się na pewno opłacił, bo dostajecie to, co chcecie, kochane strzelce, oraz oczyszczajcie się. To jest taki czas, widzę, że tutaj bardzo dużo ludzi się oczyszcza, bardzo dużo znaków w ogóle, kochani, będzie się oczyszczało. I dobrze, trzeba tak robić. Słuchajcie, moi drodzy, tak jak mówiłam, będą filmy na temat energii, na temat prawa przyciągania i takich spraw związanych również z tarotem, z B H P i z bezpieczeństwem, ale również, słuchajcie, ja chciałabym robić filmy na temat osób zaginionych, przedstawić ich historię, a później zobaczyć, co mogło się ewentualnie stać. Um, oczywiście pamiętajcie, kochani, e, jeśli macie jakieś sugestie, kogo mogłabym sprawdzić, kogo mogłabym zobaczyć, to oczywiście podawajcie w komentarzach i, i dajcie znać. Jeśli nie, to myślę, że osoby takie się znajdą. Oczywiście pamiętajcie, że te filmy e, to będzie przedstawienie faktów, e, a później będzie moja ewentualna tarotowa interpretacja i interpretacja energii, z którymi się będę mogła połączyć. Ale pamiętajcie, że tutaj my się nie zawsze, nie zawsze mamy rację. Możemy się mylić, możemy nie być w stanie pomóc, odnaleźć takiej osoby. Jeśli się uda, to cudownie, a jeśli nie, to, to, to po prostu zawsze warto próbować, tak? Kochani, dziękuję jeszcze raz za oglądanie filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.